Cześć. Dzień dobry. Witam. Bobly! Co tu? Witam was, widzowie, na kolejnym odcineczku z Minecrafta. Nie wiem tylko, gdzie jest Diego. O, jest tutaj! Co ty robisz?
Łowię ryby, nie widzisz?
Ale Diegana, tu nie ma ryb. No dobra, nieważne. W tym odcinku pokażemy wam zmiany na...
A! Mam! Mam!
Ej, zostaw mnie!
O!
W naszym mieście Pandziulkowie Dolnym. Oczywiście budujemy to na kreatywnym. Wszystko. <clears throat> No i dobra, widzowie, zaczynamy. Osiedle Lekutworach robi 16. To chyba Diegana zbudował. No przestań, Diegana!
Ale ja łowię ryby.
Wchodzimy do tego domku. Tu w skrzynce nic Diegana nie ukryłaś, nie? Dobra. No, taki normalny domek. Nie ma tu nic nadzwyczajnego. Zostawiamy drzwi zamknięte. Wychodzimy stąd. I teraz następna rzecz do pokazania to osiedle Lekutworów robi 17, czyli to pewnie będzie tutaj. Tak, dokładnie tak. To jest taki dziwny troszeczkę domek zbudowany przez Dieganę. No, ma tu taki balkon. Diegana, może ty oprowadzaj po domkach, jak ty je budujesz.
Pacaj, widzu lub widzko.
Gdzie ty?
Tutaj, patrz.
A, tu.
Pacaj.
Dobra.
Tu wchodzisz. Dzień dobry, jest kto? Chyba nie ma.
Nie ma. Tu można iść na górę.
Tak, tutaj są schody. Zamknij drzwi, bo przeciąg.
No dobra, dobra.
I na górze jest.
Gdzie?
Nie wchodź! Zejdź!
No cio?
I na górze jest łuska głównie. I ten wejście na ten balkon. Wchodź!
No, okej. No, dwupiętrowe łóżka.
Tu jest ten balkon.
Zobaczmy. No wpuść mnie, co mnie trzymasz?
Chodź!
No, tak trochę nie ma tu nic na tym balkonie, ale w każdym razie ja nie mogę. Weź tam wyłącz. Ja skorzystam z tego, co tutaj zrobiłaś. I się prześpię.
Ale jesteś na moim łóżku. No weź. A, dobra.
No szybko.
Już, tylko skoczę, bo nie umiem wejść. No jak zasłonięte łóżko?
No to stawiaj szybko, no Digana.
Dobra. Nie wiem, o co Dieganie chodzi. Nie chciała iść spać normalnie, widzowie. Dobra, wychodzimy stąd i idziemy do osiemnastki. Kociowych robi 18 jest tu. Dobra. Ignorujcie Dieganę, w ogóle jej nie słuchajcie najlepiej. O, widzicie, jak ona się tu zachowuje.
Ale to nie
Dobra, wchodzimy do tego domeczku, też go Diegana zbudowała.
O. Tutaj
Tu też ma takie fajne ściany.
są drzwi.
O kurczę, co to za labdory? Dziwny trochę design, ale fajny. Dobra. Idziemy dalej. I teraz pokazujemy wam nowy blok. Mianowicie znajduje się on na osiedlu Kalifornia. Nie wiem, czy już je chyba tak, bo most wam pokazywałyśmy. Ale dobra, patrzcie, jest to taki blok, jak był na naszym mieście starym Pandziulkowie.
Ja wiem co.
No tak on wygląda z Dieganą na dachu. 4 poziomy. Mieszkanie wygląda mniej więcej tak. Tam ma taki blat. Ten tutaj dzbanecznik, różne kwiaty i różne kolory świecek i łóżek są na różnych piętrach.
Wow!
Na przykład tutaj są inne już, trochę inne mieszkania. Ogólnie. W zależności od tego, gdzie są.
Wow! Ej, no ciągle, że szpagat się zrobił.
I tutaj ogólnie jest takie obejście fajne, ławeczki w różnych miejscach.
O, hop.
Oczywiście takie oświetlenie na tym. Dobra, tu widzowie mamy wejście, nawet jest kod. Można kod wpisać tu.
Jaki?
Nie powiem ci, jest tylko 6 cyfr tutaj dostępnych, ale może się dostaniecie. Ok, i tutaj mamy jeszcze parking do tego bloku. Auta z lusterkami.
Ja wiem, jaki jest. Jest tak. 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 No. I tutaj jest.
No, obydwa kody musicie robić. Już się otworzyło.
No.
Nie, źle, było dobrze, ale zamknęłaś.
Czekaj. Od nowa.
No, teraz jest dobrze. No więc taki jest kod, takie ustawienie musicie kliknąć. No ale dobra. Lecimy sobie dalej. A tutaj mam...
Ojeju, co się płot niszczy.
No to napraw.
Już biorę właśnie płot dębowy.
Tu jest... Dobra, musimy się pospieszyć trochę.
Tutaj osiedle Kalifornia 3. Też przez Jegany zbudowane.
Jak się wchodzi, to tutaj jest basen.
No, fajny basen z magmą i z żabim światłem. A na górze co mamy? No taki stół, ogólnie jakaś półka. Wychodzimy. Co to było? I teraz tak.
Plon.
Chwila, bo... Co teraz mamy? Tak. Lecimy sobie, widzowie. Zrobię cięcie. I dobra, widzowie. Jest to hotel, który się buduje. Będzie miał on chyba 14 czy tam 16 pięter, już dokładnie nie pamiętam.
Idzie cicho.
Chyba
Ja pielniczek, pielniczek.
dwa piętra, bo psy były tutaj.
Czekaj, bo mam jakiś katar ci tam inne telebele mele.
A tu w ogóle jest to metlo Diegany.
O, już nie. Dobra. Gdzie jesteś, Tola?
No, pokazałem hotel, teraz lecimy do twojego statku. Okej, widzowie, jesteśmy w statku Diegany. Jak widzicie, trochę tutaj pobudowałyśmy z nią. Nie tylko ona, ja też trochę to buduję. Tutaj jest taki Green Star Line znacek. Trudno się dość robi gwiazdę w Minecrafcie, więc no tak to wysło. Tutaj, no, widzicie, tu już będą mieszkania chyba. Co ja nie wiem dokładnie, mogą to być również buldozery, ale okej, tutaj są takie małe stoliki przeze mnie zbudowane.
No to będą mieszkania. Wow! Czekaj, czekaj, nie pokażę.
Tu są drzwi na basen, to już widzieliście.
Widzowie, najpierw zrobimy basen, ty kuchnię.
Ale basen już widzowie widzieli.
Czemu wstęp Bronek?
Wstęp blonek? No bo nie można tu wchodzić i tu jest kuchnia ogólnie.
A pamiętasz to stara wstęp z blon?
Pamiętam. No dobra, widzowie, co jeszcze mamy wam do pokazania? Jeszcze jedną rzecz.
Gdzie?
A mianowicie będzie to jeden taki domek, którym mocniej się starałam.
Gdzie?
A, i jeszcze to. No to jak już jesteśmy tutaj, to widzowie, no nie powiem nic dziwnego, ale nasza świerkoja troszkę urosła aż do maksymalnej kratki. Nie wiem, kiedy to się stało, ale zrobię cięcie i wam pokażę, że do maksymalnej kratki. Okej, widzowie, to jest maksymalna kratka, tu już się nie da nic położyć. Jak widzicie, nie działa.
Dynia.
Tu się da, ale tutaj już nie. No Diegana też spróbuję i nie działa.
Nie!
No okej, widzowie.
Widzowie!
No widzowie, jakby to powiedzieć, ale kozy też troszeczkę urosły. No, No jest to dość duże drzewko. Nie powiecie, że małe.
Siema, siedziłam.
No to my lecimy jeszcze i ostatnią rzecz wam pokazać. Okej, widzowie, i to jest ostatnia rzecz dzisiaj. Taki domeczek tutaj ładny.
Wow.
Tu ma dwa wiśniowe drzewa, jakiś stolicek, kwiaty.
Widzu, widzusy.
Wiśniowy domek. Ogólnie tutaj no trochę bardziej się postarałem niż w zwykłym domku w wnętrzu. Tutaj różne sadzonki, drzew, świerk, lodówka.
Stop, widzu. Daj łapkę w górę, jeśli robiłeś dynię na Halloween. Tak.
No to Tigana musi zdać łapkę w górę, jak to wyślę.
Już niedługo będzie coś świątecznego na pewno.
No, bo chciałyśmy coś na Halloween wysłać, ale nie wysło jakoś, to na święta na pewno coś wyślemy. I tak wygląda góra. Sypialnia tutaj jest i balkonik z siedzeniem. Można sobie siedzieć, jeść, pić herbatę, nie wiem co. Tutaj dzbany jeszcze są.
A można sok jabłkowy.
I miód. Nie, tu akurat jest miód. No dobra, widzowie, no tak. I tutaj żegnamy się z wami. Widzimy się w następnym odcineczku.
Nie chcę wyjść! Nie chcę wyjść stąd!
Pewnie z Minecrafta, może to będzie z Survivala, niedługo możliwy odcinek, albo jakiś inny świat wam pokażemy. Dziękujemy za oglądanie, zostawcie proszę subika, łapeczkę w górę.
Widzu. Suba daj, tak.
Dokładnie tak. Dziękujemy za oglądanie. Życzymy wam miłego dnia.
Chwila! Poczekaj, sekundka. Jesteś, zrobię. Bo zaraz.
Co? Co chcesz?
Siemka. No.
No siemka.
Chyba.
No mogę kończyć już?
No. Pa, widzę, zostaw łapkę, suba.